Omówię wyzwanie Wczytaj dwie liczby typu integer i wypisz ich różnicę. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj I R. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, integer, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu od minus trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem do trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu integer można wykonać działanie odejmowania przy pomocy operatora minus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readln ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości wyrażenia a minus b, to jest różnica wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeln ln oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu.